I drugie pytanie, czy pan będzie głosował za kandydaturą Anny Grodzkiej na wicemarszałka Sejmu i czy będzie pan w tej sprawie przekonywał klub Platformy, a może dyscyplinował?
Ja nie podzielam opinii, opinii koleżanek i kolegów pani marszałek Wandy Nowickiej o potrzebie odwołania pani marszałek Wandy Nowickiej z tego stanowiska. Pamiętacie państwo, że także jej kandydatura była bardzo kontrowersyjna, przez niektórych była tak odbierana. I poczekajmy na to, czy rzeczywiście dojdzie do tej zmiany. Ja byłbym ostrożny w, przed takimi zmianami, jeśli chodzi o władzę Sejmu, jeśli nie ma jakiegoś rzeczywiście istotnego powodu. Sam nie widzę żadnego problemu w tym, aby pani poseł Grodzka pełniła funkcje państwowe czy sejmowe i jej seksualność nie powinna mieć żadnego związku z tym, jak oceniamy jej kwalifikacje. Kwestie seksualności nie powinny wpływać, jeśli nie mamy do czynienia z jakimiś aferami, łamaniem przepisów, et cetera. Ale sam, ma, sam problem tożsamości seksualnej w żaden sposób nie powinien faworyzować lub dyskwalifikować kogokolwiek, jeśli chodzi o ubieganie się o, o jakieś stanowiska. Także ja, ja osobiście nie będę miał żadnego oporu, żadnego problemu y, z głosowaniem na y, panią poseł Grodzką, dlatego, że jest transseksualistką. To w ogóle nie, nie ja, ja nie mam z tym, z tym problemu.